Ja miałem pacjentów, małżeństwo w wieku lat około 72, 3, bardzo sprawny fizycznie. Lekarz znalazł przez analizę krwi podwyższony cholesterol, gdzieś około 270, 200, prawie 300. I przyszli do mnie i przerażeni tacy, bo zaczęli brać lekarstwo na obniżenie cholesterolu i zaczęli się fatalnie czuć. Znaczy, poza tym jest taka sytuacja, państwo, jest wieczór w Polsce, to mogę mówić na ten temat. Jeden z najbardziej poważnych zastrzeżeń, jakie oni mieli, to był taki, że po prostu przestali współżyć seksualnie, bo cholesterol po prostu uniemożliwił, znaczy lekarstwo na cholesterol po prostu uniemożliwiło to. I on nie chciał brać Viagry, ona nie chciała brać żadnych tam innych leków na pobudliwość. I dlatego przyszli do mnie po pomoc, żeby obniżyć cholesterol. Ja im dałem dietę. Jedną szklankę surowego mleka prosto od krowy dziennie i 2 surowe jajka dziennie. Z tego powodu, że w tych dwóch typach żywności są wszystkie elementy żywnościowe, jakie potrzebne są człowiekowi do życia. Wszystkie witaminy, minerały, aminokwasy i enzymy. To są rzeczy, proszę Państwa, jajko jest komórką życia, a mleko jest pierwszym pokarmem, który nowonarodzony organizm dostaje. Także one są niesłychanie bogate w te elementy odżywcze i oni po 2 <laughs> miesiącach takiej diety cholesterol im spadł prawie do 220 i lekarz mówi, no widzicie Państwo, jak to dobrze, że Państwo braliście te lekarstwa na obniżenie cholesterolu, to teraz wiadomo, że Państwo potrzebujecie te lekarstwa. Oni pytałem się ich, czy oni powiedzieli swojemu lekarzowi, że to było surowe mleko i 2 jajka dziennie surowe. Oni mówią, nie, baliśmy mu się tego powiedzieć. Także tak to wygląda. Jest bardzo wielu mitów w cholesterolach i mogę Państwu powiedzieć jedną rzecz. Bardzo wielu młodych ludzi, szczególnie teraz, ludzi, którzy żyją w stresach, ludzi, którzy mają kłopoty finansowe, którzy mają problemy ze znalezieniem pracy, ludzi, którzy chcą utrzymać podwyższony standard życiowy, ludzi, którzy przechodzą niesłychane stresy z tym związane, bardzo często nie jedzą właściwie, nie wypoczywają właściwie. Ci ludzie będą mieli podwyższony cholesterol. I obniżanie tego cholesterolu to jest wpychanie tych ludzi w choroby, których oni nigdy by nie mieli, gdyby nie to, że usunięto, że obniżono im sztucznie cholesterol.